Uwaga! Niniejszy iceberg zawiera w sobie potencjalne spoilery do serii Minecraft Czas oraz dwóch fanowskich kontynuacji: Minecraft Czas Przebudzenie oraz Minecraft Oblicze Xenu. Obie te serie stanowią niekanoniczne próby domknięcia wątków, które CraftShad pozostawił otwarte wraz ze swoim odejściem. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, zachęcamy do nadrobienia dotychczas wypuszczonych odcinków. Nasza seria powstaje za zgodą CraftShada, jej produkcja trwa już ponad 8 lat, a przez ekipę przewinęło się do tej pory blisko 40 osób. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak mogła zakończyć się historia rozpoczęta w oryginalnym czasie, zasubskrybuj nasz kanał, by zostać z nami do końca. Witam wszystkich towarzyszy, towarzyszki i osoby nieskolektywizowane. Cel był prosty: zebrać w jednym miejscu wszystkie tajemnice zebrane wokół kultowej już serii Minecraft Czas i posegregować je na kategorie według aury tajemnicy, jaka otacza konkretne zagadnienie, bo tym dokładnie jest iceberg. To spopularyzowana głównie na zachodnim YouTube forma segregacji informacji, której to te najbardziej znane fakty trafiają na szczyt góry lodowej, a im mniej znany fakt, tym trafia do niższych warstw. Powiem wam, że to pierwszy iceberg, jaki w życiu robimy, więc to jedno wielkie pole do eksperymentów. Chcieliśmy zrobić coś zarówno dla naszych widzów, jak i dla osób, które mogą jeszcze pamiętać serię CraftShada, a nigdy nie trafiły na Przebudzenie. Inspirowaliśmy się Telewizją z Kartonu i Kacpirem. Dwa świetne kanały, polecam serdecznie. Ale nie potrafimy aż tak w research czy animacje jak oni, więc postawiliśmy na taką nieco surową, analogową formę. A, no i sam iceberg podzieliliśmy na 3 epizody, bo tak zagłosowała nasza społeczność. Dla tych, co wolą dłuższe formy, możemy wrzucić po opublikowaniu wszystkich 3 odcinków jakąś fuzję tych materiałów. Jeżeli w icebergu nie ma jakiegoś tematu, który jest dyskusyjny, jak na przykład to, czym są anomalie, albo jaka jest rola Daniela w tym wszystkim, znaczy, że kwestia ta zostanie poruszona w fabule w przyszłości i po prostu byłaby spoilerem. Z kolei, jeśli jakaś informacja nie jest pewna lub jest tylko teorią, to będzie oznaczana gwiazdką. Przy tworzeniu iceberga pomagali mi m.in.
Kill count Regli. Objęci projektem Regl budowani byli niczym przeciwnicy w grach survival horror. Nie da się ich zranić, a co dopiero zabić. Jedyne, co pozostaje przy ich spotkaniu, to ucieczka albo szybkie skrycie się. To dopiero Przebudzenie złamało tą zasadę. W przeciągu tylko jednego sezonu na ekranie mogliśmy zobaczyć śmierć aż sześciu, powtarzam, sześciu osobników. Kolejno w odcinku drugim, ósmym, dziewiątym, 11. i 12. W serii CraftShada natomiast umiera jeden. A przynajmniej możemy założyć, że umiera. Bo w czwartym odcinku wprawdzie widzimy, jak Anton wysadza za sobą tunel, ale nie wiemy, czy goniący go Regl znalazł się w zasięgu wybuchu, czy jednak przetrwał eksplozję. Waga. Każdy twórca korzystający choć raz z paczki Flansmod mógł poczuć na własnej skórze ogrom cierpienia, jaki niesie ze sobą flaga.
No, nie, tam.
Ty idioto jeb... Ty Minecrafcie. Ty stara kurwo jeb...
Ej.
Ta struktura jest bardzo łatwa do postawienia, ale niezwykle trudna do usunięcia. Nie działa na nią kliknięcie łapką, TNT czy nawet WorldEdit. Flagę tą można usunąć tylko przy pomocy specjalnych przedmiotów przyzywanych komendą. CraftShad jednak zdecydował się uzasadnić jej obecność fabularnie.
Tu wchodzi scena do pokoju tego, o flaga.
Nie, bo to jest waga, widzisz? O.
No. Jaka waga?
Tu się ważysz.
Grób Daniela. Niemałym zaskoczeniem przy pierwszym kontakcie z serią CraftShada jest zobaczenie w bazie stalkerów grobu Daniela Kane'a. Tego samego, którego Anton i Dymitr widzieli przecież na własne oczy w sezonie pierwszym. Z kolei Markus twierdzi, że ten nie żyje aż od 7 lat, a więc już po dotarciu trzeciej przeprawy na drugą stronę. I taką właśnie wersję wydarzeń przedstawia nam pierwszy odcinek serii Oblicze Ksenu. To z niej dowiadujemy się, że Daniel został rozerwany na atomy przy próbie ponownego przeniesienia się na drugą stronę.
Nie, wyłączcie to cholerstwo, błagam!
Wyłącz to, kurwa!
Jedynymi świadkami jego śmierci byli Johan Martner i Mark Peterson. Pytanie tylko, czy poza nimi i przybyłym na miejsce Gregorem wie o tym ktoś jeszcze? Wyraźnie tak, skoro w kolejnych odcinkach widzimy, że grób Daniela pozostaje pusty.
Straciliśmy już dość ludzi.
Data wybuchu III wojny światowej. Zastanawialiście się kiedyś, gdzie na linii czasowej w uniwersum czasu umieścić początek III wojny światowej? To akurat dość proste. Już od Jurija możemy bowiem usłyszeć, że wojna wschodu z zachodem trwa 4 lata. Dostrzec można jednak konkretny powód, dla którego CraftShad wybrał akurat takie ramy czasowe. Otóż rok, w którym rozgrywa się akcja sezonu drugiego, to rok 2043. Wprost kieruje nas to ku odpowiedzi, że konflikt wybuchł w roku 2039. Tak, trzecia wojna światowa jest dokładną powtórką drugiej. Równo 100 lat dzieli wysadzenie maszyny pod Stalingradem i jej ponowne włączenie, które widzimy w finale drugiego sezonu. Arstoczka. Arstoczka to nazwa fikcyjnego państwa pochodzącego z wydanej w 2013 roku gry Papers, Please. To również nazwa generatora znajdującego się w sektorze medycznym. Tabliczkę z nazwą owego generatora możemy zobaczyć w drugim odcinku pierwszego sezonu Przebudzenia. Samego generatora jednak nigdy nie było okazji pokazać, choć mieliśmy go zbudowanego. Z tego także powodu w piątym odcinku, czyli już po swoistym reboocie serii, kryptonim Arstoczka po prostu zniknął z tabliczki w odwiedzanym sektorze. Filmy pełnometrażowe. Dawniej na kanale CraftShada znaleźć można było dwa filmy pełnometrażowe. Nie były to specjalne odcinki, a po prostu kompilacje pierwszego i drugiego sezonu. Praktycznie niezmienione i niepocięte, bo autor nie usunął nawet czołówek czy napisów końcowych oryginalnych odcinków. Niedługo później jeden z widzów serii, a obecnie członek naszej ekipy, wyszedł z inicjatywą samodzielnego zmontowania owych filmów. W 2021 na jego drugi kanał, zbierający filmy pełnometrażowe z Machinim, trafił film Minecraft Czas. Potężne, trwające prawie 4 godziny bydle, łączące pierwszy, drugi i trzeci sezon oryginalnej serii w jeden film. Jedynym filmem z serii, który nie trafił do tego katu, był odcinek pierwszy sezonu trzeciego, bo, jak mówił sam Damian, zwyczajnie nie wpasowywał się on w żadne miejsce fabuły tak, by jednocześnie nie rozwalać jej chronologii. To prawdopodobnie najlepszy sposób, aby obejrzeć Minecraft Czas, nawet jeśli bitrate mocno odbił się na jego jakości. Niedługo później na kanał trafił również pierwszy pełnometrażowy film Przebudzenia o podtytule W mrok. Obejmował on swoim czasem trwania odcinki od pierwszego do ósmego. Drugi film, Minecraft Czas Przebudzenie do światła, trafił na kanał niedługo po premierze finałowego odcinka.
Tytuły obu filmów, W mrok i do światła, są hołdem dla trylogii Andrzeja Diakowa, autora książek Uniwersum Metro 2033. Obłęd. 10 listopada 2014 roku craftshad zapowiedział powstanie nowej interaktywnej serii fabularnej, która tymczasowo miała wypełnić na kanale lukę między drugim a trzecim odcinkiem trzeciego sezonu Czasu. Akcja rozgrywa się w 1943 roku, gdzieś na Kaukazie. Ponownie głównym bohaterem jest żołnierz niemieckiej szóstej Armii, zbiegły ze stalingradzkiego kotła i, nie zgadniecie, również nazywa się Anton. Gnębiony zimnem, głodem i wyrzutami sumienia, powoli popada w tytułowy obłęd i trafia do podziemnego ośrodka, w którym dokonano straszliwej rzezi, a w ciemnościach kryją się potwory. Czy to jednak wystarczająco, aby uznać, że serie Czas i Obłęd dzielą to samo uniwersum? No, imię głównego bohatera, umiejscowienie akcji tuż po stalingradzkiej masakrze, a także, co łatwo przegapić, pośród trupów, które w swojej wizji widzi Anton, możemy zobaczyć takiego, który nosi skin Hansa. Obłęd równie dobrze może być po prostu duchowym spadkobiercą tej serii. Zwłaszcza, że użycie imienia Anton nie jest niczym dziwnym, bo w serii Kroniki Riese na kanale Dymitra bohaterowie również zachowali swoje imiona z serii, jak i później główny bohater serii Hipotermia także miał na imię Anton. Aule 885 jako Wladimir.
O, widzę, że śpiąca królewna raczyła się obudzić.
Najstarsi widzowie będą pamiętać, że w 2016 roku w tą postać wcielał się inny aktor. Legenda polskiej machinimy, twórca takich serii jak Apokalips czy Hobbit. Plik z kwestiami Aula trwa prawie 20 minut. W części z nich starał się nawet naśladować rosyjski akcent. Niestety tylko 1/3 z nich została wykorzystana ze względu na cięcia fabularne, których dokonaliśmy w montażu. Treść nagranych kwestii w większości pokrywa się z tym, co finalnie znalazło się w odcinku 5.
Kurwa. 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 Musiałem... <clears throat> Myślałem, że jesteś jakimś z ocalałych wojskowych. Myślałem, że jesteś którymś z ocalałych wojskowych albo jakimś człowiekiem od dowództwa. Jeszcze jakieś pytania? Bo się spieszę na samolot. A kto inny? Człowiek jest jedynym gatunkiem, który potrafi tworzyć coś destrukcyjnego. Regle miało być dopiero początkiem, ale coś im nie wyszło. Bo stąd pisze się inaczej.
Razem. I przez S, nie przez Z. Wiesz, póki co mów mi Wladimir. Póki co mów mi Wladimir. Wiesz, póki co mów mi Wladimir.
I ta interpretacja nawet nam się podobała. Do tego stopnia, że przy restarcie serii w 2018 roku ponownie zwróciliśmy się do Aula o udzielenie głosu tej postaci. On jednak wtedy odmówił, mając w życiu inne priorytety.
Więc dzisiaj w programie Aulo Gotuje zrobimy szaszłyki z grilla.
Tom na miniaturce. Początkowo filmom na naszym kanale zdarzało się nie mieć miniatur. Dlatego, gdy w 2018 roku szykowaliśmy szablon pod nadchodzące odcinki, wysłałem do Embryo taki screen, który powstał kompletnie przez przypadek. Po prostu mieliśmy NPC ze skinem Toma w lokacji przygotowanej do innego projektu. Ot i cała tajemnica. Szafy w Antardzie. Problem z pierwszymi odcinkami Przebudzenia był taki, że najpierw powstawała do nich mapa, a dopiero później scenariusz pasujący do tej mapy. To może tłumaczyć, czemu w pierwszym odcinku, gdy Hans po raz pierwszy wchodzi do magazynu, znajduje tylko trochę skrzyń, za którymi ciężko się schować, a przy kolejnych odwiedzinach w pokoju okazuje się, że od początku była w nim szafa. Bo scenariusz wymagał, by wydarzyła się teraz wielka outlastowa ucieczka. Stąd szafa. Pozostałe projekty Antardy. Jak dowiedzieliśmy się z czasem, projekt Regl okazał się tylko kroplą w całym morzu tajnych badań, z których większość nie została choćby napomknięta. Co jednak wiemy o pozostałych 15 projektach? Idąc po kolei. Xen. Projekt lub nazwa grupy operacyjnej. Cel stanowiła eksploracja nieznanego terenu po drugiej stronie, czyli Xenu właśnie. Stalker. Patrząc na to, że zapisywany jest w identyczny sposób jak Xen, raczej oba projekty są sobie bliskie. Celem Stalkera było szkolenie grup pionierów, którzy mieli być przygotowani na wszelkie warunki w obcym świecie. W Przebudzeniu napomknięte zostały natomiast dwa projekty. PMO, a więc pozyskiwanie materiałów organicznych. Zajmował się wydobywaniem i badaniem gruntu pod pokrywą Antarktydy. Ale faktycznym celem było dostarczanie nie tyle surowców, co martwych ciał wydobywających je przymusowych robotników. Drugi projekt stanowi NM, neutralizacja mutagenowa.
Jedna z pobocznych linii projektu Regl, która miała zapewne umożliwić kontrolowanie owych tworów. Projekt zatrzymał się na bakterii przejmującej układ nerwowy martwych ciał. W związku z objęciem kwarantanną sektora, w którym wykonywano eksperymenty, projekt tymczasowo zawieszono. Wpływ na to miała także rezygnacja i protestacyjne samobójstwo dowodzącego projektem Jeremiego Glasspointa. Wątpliwe, abyśmy kiedyś poznali cel pozostałych projektów, bo nie wydaje mi się, żeby CraftShad miał skorygowane owe cele. Błędne daty.
A który dziś mamy rok?
No jak to który? 1974.
Ta scena to przykład tylko jednego z wielu pytań, jakie CraftShad pozostawił po pierwszym sezonie.
Co?
Tutaj mamy przynajmniej wytłumaczenie w postaci amnezji Toma. Dużo większy bajzel w osi czasowej tworzy natomiast data, którą wyznacza notatka znaleziona przez Antona i Dymitra w opuszczonym domu. No bo 1897? Ta data pojawia się tylko w dwóch pierwszych odcinkach. Dwie inne błędne daty znajdziemy za to w Przebudzeniu. W pierwszym odcinku, gdzie na kartce widnieje data 11 listopada 1883. Dalej jeszcze zabrnęliśmy w notatce z 11 odcinka, czyli wtedy, gdzie już trochę głupio było popełniać takie babole. No bo skoro ośrodek upadł w 1882, jakim cudem prace nad projektem NM trwały do roku 1889? Autorskie tekstury. Tekstury, z których korzystał w swojej serii CraftShad, to przede wszystkim Bricklion RPG Pack oraz Last Days. Nie dziwi, że Resource Pack użyty w finale historii był właśnie miksem owych tekstur. Za skompilowanie tej paczki odpowiadał ponownie Damian Q, który opowiedział mi o procesie tej kompilacji. Nie zachowały się niestety żadne konwersacje z Craftshadem, z których moglibyśmy się dowiedzieć nieco szczegółów. Jednak nasza znajomość z Damianem sprawiła za to, że wraz z anulowaniem trzeciego sezonu owa paczka tekstur stała się oficjalną paczką Przebudzenia. Pliki pierwszej wersji paczki są dziś trudne do znalezienia. Zapewne można je znaleźć na dysku Damiana, a może nawet jakiś działający link nadal wisi na którejś z dawnych facebookowych grup. Przez większość pierwszego sezonu Przebudzenia wykorzystywaliśmy wersję 2.0 i 2.1. Choć dawno była już gotowa wersja 2.3. Wersja 3.0 została stworzona specjalnie na potrzeby drugiego sezonu Przebudzenia, zapożyczając tekstury z takich paczek jak DokuCraft, Norzeteus plus Space, Unnatural State, Bioshock i Halicon Days. Inne mutanty.
Promieniowanie spowodowane użyciem broni atomowej wykreowało kastę całkiem nowych gatunków, o których tak naprawdę nie wiemy więcej niż to, że są niezwykle niebezpieczne. W serii CraftShada dowiadujemy się, że część z nich zamieszkuje tereny dawnej czarnobylskiej strefy wykluczenia, jak i tunele rozciągające się pod powierzchnią. Wśród fandomu nazywane są zazwyczaj pszczołami. Jednak w obliczu Ksenu, a konkretniej w siódmym odcinku, możemy zobaczyć również dwa osobniki bliżej niezidentyfikowanego gatunku. Jeden z nich nawet przewinął się na moment w intrze. Ale czym są? Tego nie wiemy. Przeterminowana wódka.
Mogę mieć ostatnie życzenie i dostać butelkę wódki?
Choć ta scena raczej miała być żartem, widzowie oblicza Ksenu nie mogli o niej zapomnieć.
Właśnie, nie mam alkoholu. Musisz sobie znaleźć w strefie, Dimitri.
To właściwie na ich prośbę w siódmym odcinku Dymitri dochodzi do wniosku, że wódka, którą spożył, musiała być przeterminowana. O ile mogłaby w ogóle być? Nawet jeśli wódka, którą znalazł w tunelach, była lekko napromieniowana, nie wpłynęłoby to na jej skład. Los członków przepraw. W przeprawach czasowych z Antarktydy do Ksenu wzięło udział w sumie 30 osób. CraftShad ukazał nam zaledwie kilkoro z nich. Dane o pozostałych czerpiemy z notatek znalezionych przez bohaterów w drugim sezonie oraz dzięki płytom nagrobnym, które zdobią cmentarz obok bazy stalkerów. Niestety, z winy niskiej rozdzielczości obrazu, odczytanie większości z nich jest niemal niemożliwe. Wśród tych, które udało się rozczytać, byli m.in. Władimir Kornilow, Iwan Finlay, Boston Armstrong, Steven Artem, Wasilij Gruszow, Elizabeth Aron, Olivia Kendon, Andrzej Zaknow, Wiktor Makronow i Edward Green. Przynajmniej piątka z nich zginęła z rąk anomalii. Gdy doliczymy do tego postacie z oblicza Ksenu, wychodzi nam jakieś 20 członków przeprawy. Los pozostałych 10 pozostanie już na zawsze tajemnicą. Martwy Sztros. Choć mówiliśmy o tym już w niejednym Q&A, warto przypomnieć nowej publice, o co chodzi z tym, że w jednym z odcinków Hans w zamkniętym pokoju odnajduje trupy kilku regli oraz Samuela Sztrosa?
Tych, co wypatrzyli jego wielką czapę w zbitce martwych ciał, muszę rozczarować. To miał być easter egg. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, że Sztros pojawi się w retrospekcjach na dalszym etapie serii. Nie zamierzałem też go wskrzeszać. Zawsze zdawało mi się, że skoro Anton widział martwego Toma oraz martwego Markusa w finale drugiego sezonu, to fakt, że zaraz po nich pojawił się Sztros, mówi nam nieco o tym, jak ten poradził sobie z radiacją w Ksenie. Wiktor. W pierwszym odcinku trzeciego sezonu oczami Samuela Sztrosa możemy poznać persony stojące na czele projektu Antarda. Tożsamość dwójki z nich, Lorenza oraz Gregora, pada wprost w dialogu. Kim jednak jest trzecia postać? Odpowiedź poznamy dopiero schodząc do opisu odcinka. Z niego możemy się dowiedzieć, że ów bohater nazywa się Wiktor, a wcielił się w niego Arabo28. Shadcraft. Prawdopodobnie każdy z fanów serii wie, że pierwotnie kanał CraftShada i Dymitra miał nosić nazwę Shadcraft.
Tak kminiliśmy, kminiliśmy, nic nam do głowy nie przyszło, to poszliśmy do Dymitra na chatę, usiedliśmy przed kompem i tak wiesz, trzeba było coś wymyśleć już wtedy definitywnie. No i ja tak siedzę i tak rzuciłem pomysł, żeby był Shadcraft. A Dymitr wtedy wziął to, przekręcił, powiedział craftshad i tak powstał craftshad.
Z kolei Dymitr, zanim postanowił założyć swój własny kanał, posługiwał się nickiem vader969. Stacja Pomp. W pierwszym sezonie Przebudzenia Hans znajduje notatkę mężczyzny, który ukrył się w spichlerzu przed reglami.
Będę przy stacji pomp na poziomie D. Heinrich Dolaz.
Brzmi znajomo, nie? Bo ta lokacja, owa stacja pomp, pojawiła się już w oryginalnej serii. Stan, w jakim odnajduje ją Anton, sugeruje nam jednak, że autor notatki prawdopodobnie nie spędził tam zbyt wiele czasu.
Stacja pomp i ścieki. Za dużo z tej stacji nie zostało. Skoro pompy nie działają, to pewnie dolna część ośrodka jest zalana.
Los pierwszej przeprawy. Z narracji pierwszego odcinka Oblicza Ksenu dowiadujemy się, że pierwsza przeprawa czasowa wprawdzie przeniosła uczestników poza ośrodek, ale kontakt z nią został zerwany, nim dotarła do celu. Dopiero 12 lat później, gdy członkowie trzeciej przeprawy byli już na miejscu, wszyscy jej uczestnicy zmaterializowali się w komorach czasowych. Na dodatek, nie zdając sobie sprawy z tego, ile minęło czasu. Pozostaje pytanie, dlaczego? Jak przyznał sam Negan,
Nie ma na to ostatecznej odpowiedzi. Wątek jest zwyczajnie porzucony, z uwagi na niedostateczny dobór aktorów, którzy odegraliby postaci stalkerów. Gdyby ich liczba była przytłaczająco pozytywna, ten wątek trafiłby na pewno do któregoś odcinka z dopisaną dodatkową sceną bądź scenami. Wtedy na bank wymyśliłbym wyjaśnienie tej zagadki.
Nieudane regle. To stanowiące zagadkę potwory zamieszkujące sektor utylizacji nieprawidłowych transferów genetycznych.
Co to było?
Po raz pierwszy spotykamy je w trzecim odcinku drugiego sezonu. Z notatki Dymitr dowiaduje się, że już w 1876 roku sektor ów został objęty kwarantanną, a następnie opuszczony. Wszystko z powodu tajemniczej bakterii przejmującej kontrolę nad układem nerwowym martwych ciał. Sam Strauss nazywa je zainfekowanymi, a jednak wydają się być czymś znacznie dziwniejszym. Działają nieprzewidywalnie, zdają się teleportować z miejsca na miejsce, a spojrzenie na nie kończy się rozbłyskiem światła i utratą przytomności. A niestety odcinek, w którym zadebiutowały, był zarazem ostatnim, w którym się pokazały. Temat powrócił jeszcze w Przebudzeniu, gdy Hans znalazł notatki projektu NM, co pozwala przypuszczać, że jednak ktoś czuwał nad owym sektorem. Ale to już czyste spekulacje. Zabójstwa anomalii. Odłóżmy już żarty na bok. Po latach niepotrzebnego nikomu konfliktu i wzajemnego wytykania sobie błędów, postanowiłem zapytać Negana o to, skąd właściwie pomysł na to, by anomalie stały się w obliczu Ksenu czymś bliższym reglom czy mutantom ze strefy czarnobylskiej. Cytat.
W tamtym okresie, gdzie pisałem scenariusz, nie miałem dobrej wiedzy o anomaliach. Zadałem sobie wtedy pytanie, czy można z nimi w jakikolwiek sposób walczyć. Stąd też moje lekkomyślne podejście do wątku z anomaliami. I nie, nie wyróżniają się w żaden sposób z oryginału. Dopiero po premierze drugiego odcinka zrozumiałem swój błąd i starałem się go w jakiś sposób wyjaśnić w trzecim odcinku.
I faktycznie w trzecim odcinku dowiadujemy się, że anomalia, która została zastrzelona przez Marka, zniknęła, jakby jej nigdy nie było. Z rozmowy z Neganem dowiedziałem się, że po czasie wolałby usunąć tą scenę, lecz jak sam mówi:
Dzisiaj mogę wyciągnąć wnioski ze swoich błędów i żyć dalej.
Cześć. Właśnie obejrzałeś pierwszy epizod naszego iceberga o serii Minecraft Czas. Na grupie dla patronów dostępny jest już drugi odcinek. Jeśli chcesz obejrzeć go już teraz, dołącz do naszego patronatu, a jeśli jesteś nowym widzem, zasubskrybuj nasz kanał, by dowiedzieć się, jak zakończy się ta historia. Pozdrawiamy całą ekipą.